Cześć, witajcie na kolejnym filmie z cyklu Monety III Rzeczypospolitej. Mamy tutaj kolejną monetę, 20 tysięcy złotych nominał, wybita rok 1993, przedstawiająca zamek w Łańcucie, fasadę oraz tutaj taką karetę. Kto był w zamku w Łańcucie, to rozpoznaje. Piękny zamek. Monetka okolicznościowa wybita w nakładzie 500 000 sztuk. Zobaczmy sobie drugą stronę. I mamy tutaj drugą stronę monety. Tutaj taka charakterystyczne dla monet z zamkami i pałacami. Ta obwódka, gdzie tutaj mamy nominał 20 tysięcy złotych. Rocznik 1993, Rzeczpospolita Polska. I wszystkie te monety z zamkami były bite właśnie na odwrocie takim stemplem. Jak zobaczycie, ktoś z Was ma dwuzłotówki, to one tak samo mają taki sam wzór. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Hej!